Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Jarosław Olech, MILKINVEST. Zapraszam do wysłuchania naszego nowego webinaru i zapoznania się z naszym nowym projektem, projektem MILKINVEST, czyli inwestycją w krowy wysokomleczne. Proszę Państwa, inwestycja jest przeznaczona dla bardzo szerokiego grona inwestorów. Cel przedsięwzięcia inwestycyjnego, zacznijmy może od tego, że inwestycja oznacza wymierne korzyści dla obu stron, to jest zarówno dla inwestora, jak i dla hodowcy. I tutaj celem dla inwestora jest stały miesięczny dochód zagwarantowany w umowie zawieranej pomiędzy inwestorem a spółką, czyli jednocześnie też hodowcą. Natomiast cel dla hodowcy to rozwój dobrze prosperującej hodowli krów wysokomlecznych, czerpanie pożytków w postaci mleka. Proszę Państwa, lokalizacja inwestycji. Hodowla krów wysokomlecznych prowadzona jest w gospodarstwie rolnym w miejscowości Lorki, należącym do pana Marcina Górzyńskiego. Miejscowość zamieszkuje około dwieście osób. Lorki położone są w odległości około piętnastu kilometrów od Nowego Miasta Lubawskiego i w przybliżeniu trzydziestu pięciu kilometrów od Iławy. Wieś jest dobrze skomunikowana z innymi miejscowościami dzięki sieci dróg wojewódzkich numer pięćset trzydzieści osiem i pięćset czterdzieści jeden. Proszę Państwa, przyjrzyjmy się gospodarstwu rolnemu. Jest to gospodarstwo, które funkcjonuje w oparciu o grunty użytkowe o powierzchni łącznie około piętnastu i pół hektara. Około trzy i pół hektara jest dzierżawione i obsiane kukurydzą. W gospodarstwie rolnym hodowane jest ponad sto sztuk bydła, krowy wysokomleczne, jałówki, krowy zasuszone oraz byki. Plan hodowli zakłada powiększanie stada dzięki krowom zakupionym przez inwestorów oraz wycieleniom. W skład gospodarstwa rolnego wchodzą budynki, tutaj między innymi budynek mieszkalny z lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku oraz cztery budynki gospodarcze o zróżnicowanej powierzchni użytkowej. Rolnik jest w posiadaniu narzędzi oraz profesjonalnego sprzętu i maszyn rolniczych, w tym ładowarki oraz wozu paszowego.
Proszę Państwa, omówmy sobie teraz skrócony opis projektu inwestycyjnego. Etap pierwszy to zawarcie umowy, czyli współpraca rozpoczyna się od zawarcia pisemnej umowy pomiędzy inwestorem a spółką. Etap drugi to zakup krowy wysokomlecznej. Inwestor przekazuje spółce kwotę osiem tysięcy złotych, hodowca za kwotę osiem tysięcy zakupuje zwierzę zdrowe, zbadane w odpowiednim wieku i prawidłowej budowy oraz gwarantujące wysoką wydajność mleczną. Etap trzeci to wydzierżawienie nabytej krowy. Inwestor oddaje zwierzę w dzierżawę w zamian za czynsz dzierżawny w wysokości czterystu złotych miesięcznie na okres czterdziestu ośmiu miesięcy. Spółka pokrywa wszelkie koszty związane z transportem oraz utrzymaniem zwierzęcia, w tym koszty ewentualnego leczenia oraz ubezpieczenie krowy od padnięcia. Spółka pobiera pożytki z wydzierżawionej krowy w postaci mleka, które jest sprzedawane spółdzielni mleczarskiej Mlekowita. Etap czwarty to odkupienie krowy wysokomlecznej. Spółka po okresie czterdziestu ośmiu miesięcy zobowiązuje się do zakupu krowy wysokomlecznej od inwestora za kwotę jej nabycia, to znaczy za osiem tysięcy złotych. Inwestor odzyskuje pieniądze przekazane spółce na początku współpracy, zachowując jednocześnie czynsz dzierżawny zgromadzony przez okres trwania umowy. Proszę Państwa, zapraszamy do współpracy również tych inwestorów, którzy posiadają własne krowy wysokomleczne, ale z różnych przyczyn zdecydowani są je wydzierżawić. Inwestorom posiadającym własne krowy, którzy wydzierżawią zwierzęta, wypłacamy czynsz dzierżawny w wysokości czterystu złotych miesięcznie. Proszę Państwa, inwestycja w krowy wysokomleczne to doskonały pomysł na ulokowanie swojego kapitału. Inwestujesz na samym początku osiem tysięcy złotych. Co miesiąc przez czterdzieści osiem miesięcy spółka wypłaca Ci czterysta złotych, co łącznie daje kwotę dziewiętnaście tysięcy dwieście złotych. Po upływie czterdziestu ośmiu miesięcy spółka nabywa zwierzę, dzięki czemu odzyskujesz zainwestowaną na początku kwotę osiem tysięcy złotych. Roczny zwrot inwestycji na poziomie sześćdziesiąt procent możliwy dzięki współpracy korzystnej dla obu stron. I tutaj możesz zwielokrotnić swój zysk i zakupić większą liczbę krów już na samym początku lub w trakcie współpracy. Proszę Państwa, zalety projektu inwestycyjnego mamy zarówno w skali makro, jak i w skali mikro. Zacznijmy od skali makro. Mleko jako produkt niezbędny dla przetwórców oraz konsumentów, nie posiadające nieposiadające i niespadające zainteresowanie wyrobami mlecznymi na rynku, rosnące zapotrzebowanie na mleko oraz produkty mleczne, zwłaszcza w krajach Azji Południowo-Wschodniej, Afryce Północnej, na Bliskim Wschodzie, stałe ceny mleka na rynku i zniesienie ograniczeń nałożonych na hodowców bydła mlecznego przez Unię Europejską, swobodniejsza konkurencja gospodarstw rolnych. Natomiast zalety w skali mikro, proszę Państwa, to korzystna lokalizacja gospodarstwa rolnego w województwie warmińsko-mazurskim. Hodowla bydła już trwa, uruchomiona w dwa tysiące dwudziestym roku, na tą chwilę jest ponad sto sztuk bydła. Wysoka wydajność hodowanych krów, jedna produkuje rocznie około dziesięć tysięcy litrów mleka. Przychód z jednej krowy w wysokości około tysiąca dwieście złotych miesięcznie. Tutaj chodzi o sprzedaż mleka. Proszę Państwa, największą zaletą projektu inwestycyjnego jest stała współpraca rolnika ze spółdzielnią mleczarską Mlekowita z siedzibą w Wysokim Mazowieckim, oddział w Lubawie, co gwarantuje wypłatę miesięcznego dochodu inwestorom. Zawarta umowa ze spółdzielnią mleczarską Mlekowita. Umowa zakłada odbiór każdej ilości mleka od rolnika, korzystne warunki umowy, stawka jest większa od rynkowej o dwadzieścia groszy za każdy litr. Mleczarnia podaje mleko obróbce, otrzymując mleko w proszku. Tutaj są stali odbiorcy głównie w Chinach. Proszę Państwa, gdybyśmy mieli kontynuować zalety projektu inwestycyjnego, można wymienić zaplecze gospodarcze, czyli odpowiednia powierzchnia gospodarstwa rolnego, grunty orne przy, przy gospodarstwie rolnym, zapas paszy, infrastruktura gospodarstwa rolnego, maszyny, sprzęt rolniczy, obora, inne niezbędne budynki gospodarcze, możliwość powiększenia obory o kolejne stanowiska. Kolejny element to zaplecze personalno-kadrowe, młody, doświadczony hodowca, pan Marcin Górzyński, opiekuni zwierząt, dietetyk, stały nadzór i opieka ze strony lekarza weterynarii. Kolejna zaleta to krowy wysokomleczne kupowane w atrakcyjnych cenach, osiem tysięcy złotych za sztukę dzięki współpracy z hodowcami głównie z Niemiec. Kolejny element to inwestor nie musi być rolnikiem, nie trzeba posiadać ani wykształcenia, ani tym bardziej doświadczenia rolniczego. Kolejny element to ubezpieczenie krów wysokomlecznych od padnięcia na podstawie umowy zawartej z Powszechnym Zakładem Ubezpieczeń P Z U Zwierzęta. I ostatni element to możliwość wizyty w gospodarstwie rolnym przed podjęciem decyzji o zainwestowaniu środków finansowych. Tutaj chciałem jeszcze dodać, że krowy są cały czas monitorowane i można je dwadzieścia cztery godziny na dobę obserwować poprzez sprzęt, czyli przez kamerki.
Proszę Państwa, podmioty zaangażowane w projekt to po jednej stronie pan Marcin Górzyński, młody, ale już doświadczony hodowca bydła mlecznego. Od najmłodszych lat pomagał w prowadzeniu gospodarstwa rolnego. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku samodzielnie zarządza przejętym gospodarstwem rolnym i do jego największych sukcesów należy zaliczyć przeprowadzenie czasochłonnego procesu specjalizacji gospodarstwa i nastawienie go na produkcję mleczną, którą rozpoczęto w dwa tysiące dwudziestym roku. I po drugiej stronie to MILKINVEST, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, która powstała z myślą o instytucjonalizacji prezentowanego przedsięwzięcia inwestycyjnego. W jej działalność zaangażowany jest doświadczony rolnik pan Marcin Górzyński i współpracują z nim osoby od wielu lat związane z sektorem kapitałowym, które zajmują się stroną finansową i prawną projektu. Jeśli zainteresował Cię projekt inwestycji w krowy wysokomleczne, skontaktuj się z nami. Więcej informacji uzyskasz także odwiedzając naszą stronę internetową. Tam możesz zapoznać się ze wzorami umów oraz dokumentem informacji o projekcie, który zawiera bardziej szczegółowy opis inwestycji. Numer telefonu do działu hodowlanego pięćset cztery sto pięćdziesiąt jeden osiemset sześćdziesiąt cztery. Numer telefonu do działu finansowo-prawnego pięćset siedemdziesiąt trzy sto trzydzieści sto osiemdziesiąt trzy. Adres mailowy milkmoney dwadzieścia cztery małpa gmail kropka com, strona internetowa milkinvest kropka p l, a jeśli chodzi o N I P firmy, to osiem siedem siedem sto czterdzieści osiem czterdzieści cztery dziewiętnaście. Dziękuję za wysłuchanie tego webinaru. Zachęcam do inwestycji. MILKINVEST. Polecam.